To będzie bardzo krótka relacja i nie będę długo mówił, bo jestem na szczycie, na szczycie Empire State Building, na sto drugim piętrze. Chcę po prostu pokazać, jak wygląda Nowy Jork, Manhattan ze sto drugiego piętra Empire State, State Building. W tamtą stronę, tam widać Central Park. Z kolei tam, tam jest dzielnica finansowa, o widzicie, to jest dzielnica finansowa, a tutaj, o tutaj, Statua Wolności. W tamtą stronę słynne mosty Williamsburg Bridge, Manhattan Bridge i Brooklyn Bridge. Tam jest Brooklyn i lotnisko J F K. Tu widać, jaka Trump Plaza jest malutki wobec Empire State Building. I obszedłem koło, znowu jestem z widokiem na Central Park. To jest ten piękny, zielony kawałek Manhattanu. A teraz zobaczcie, jak to <laughs> wygląda, jak się spojrzy w dół. Jest trochę przerażające. Gdyby nie to, że są szyby, to chyba bym tutaj mdlał ze strachu. Do usłyszenia w następnej relacji.
I see a ball.